Cześć, Mateusz, animator z pasją, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj znów zabawy kolorową chustą, a z racji tego, że mamy Dzień Ziemi, przygotowałem 6 zabaw, które można ułożyć taki scenariusz dotyczący dzisiejszej tematyki lub zabaw, które można wykonać osobno. 6 zabaw, tak jak mamy 6 kolorów na naszej chuście animacyjnej. Zapraszam do oglądania, a jeżeli chcecie zobaczyć inne pomysły na chustę animacyjną, tu macie playlistę filmów. No i zapraszam też na kanał Animator z Pasją, aby zobaczyć inne pomysły na zabawy w domu, na zabawy z grupą dzieci, czy na przykład na zabawy na spacerze. Zaczynamy oczywiście od tego, jakie rekwizyty wykorzystamy. Ok, zobaczmy, co dzisiaj będzie nam potrzebne, a więc na pewno będzie to chusta animacyjna, która w moim przypadku ma 6 kolorów. Czyli dzisiaj będzie 6 zabaw. Dodatkowo wykorzystam kostkę do gry, która też jest w 6 kolorach, takich jak chusta. Niebieskie kuleczki, ale zamiast kuleczek można wykorzystać papierki. O, tak jak ja tu mam bibułę czerwoną, można wykorzystać czerwone papierki. Oprócz tego ja dzisiaj będę korzystał z woreczków. Woreczków gimnastycznych też w kolorach chusty, ale tak samo możecie je zamienić i wykorzystać do tego po prostu kolorowe kartki, które też są zbliżone kolorami do chusty. I na końcu potrzebne będą kilka takich butelek plastikowych oraz coś, co imituje kosz na śmieci. Ja w przypadku mam taki oto kubełek. I już jesteśmy, czyli zaczynamy od koloru. Może rzućmy kostką. Zobaczymy, jaki kolor pierwszy będzie, a później będziemy szli po kolei. A więc zaczniemy od koloru <laughs> żółtego. Więc zabawa pierwsza jest ze mną moja córeczka Róża. Zabawa pierwsza będzie polegała na tym. Mamy kolor żółty, a kolor żółty to zbieranie plastiku do naszych koszy żółtych. Tym razem wykorzystamy w zabawie dwie buteleczki. Róża, chwyć chustę. Dzieci chwytają chustę za otwory. No. Chwyć szeroko. I teraz chusta musi mieć otwór w środku i do tego otworu muszą trafić butelki. Trzymamy? Naciągnij. Uwaga, uwaga. Staramy się. O, jest, jest. Dobra, tutaj mamy, tu mamy. Uwaga, uwaga. I teraz pociągnij w swoją stronę, mocno. I pierwsza butelka zebrana. Pierwszą butelkę mamy zebraną. Czas na drugą. Dobra? Uwaga, dobra, dobra. Uwaga. Jest!
A więc butelki plastikowe zebrane do kosza. Czas na zabawę drugą. Wypadł nam kolor zielony, a więc kolor zielony. Czas na zabawę w kolorze zielonym. Szanuj zieleń, a więc kolor zielony. Będziemy spacerować tylko w wyznaczonym miejscu po naszej jakby ścieżce wokół naszego na przykład parku, lasu lub w jakichś wyznaczonych konkretnych miejscach. My rozłożyliśmy wokół chusty woreczki i teraz jeżeli macie grupę dzieci, to oczywiście zabawa będzie polegała na tym, że wybrany kolor wstaje i po woreczkach wędruje sobie dookoła naszej całej chusty i siada znów na miejsce.
Tato!
I wtedy wybieramy kolejną osobę do spaceru.
Tato!
Zobaczcie, jak u nas to wyszło.
Tato!
Ty idziesz pierwsza, wokół chusty. No, proszę. Dobra, bliżej. Oczywiście wszystkie dzieci siedzą wokół chusty, a więc te woreczki są dalej od chusty. Super, dobra. Rzucaj, rzucaj kolejny. No dawaj, rzucaj.
Żółty! Wreszcie.
Fioletowy. Kolor fioletowy kojarzy mi się troszkę z takim jakby owocami, jak śliwki, może jakieś takie właśnie, <laughs> no ze śliwkami. Więc wymyśliłem zabawę, że należy też dbać o jakby te odpady biodegradowane, więc będziemy rzucać nasze owocki, to są owocki, do środka chusty. Można do tego wykorzystać jakąś kartkę papieru, położyć i dzieci muszą w odległości od chusty po prostu rzucać do środka. My wykorzystamy do tego nasz taki zielony kosz, który będzie takim koszem na te owocowe odpady. Bierz woreczek i staraj się trafić do środka. Brawo! Okej. Jeszcze tutaj.
Tata, mogę to wrócić?
Tak, możesz dorzucić. Ale mamy woreczków, hop. Dobra, a więc zabawa myślę, że udana. Patrzcie, ale nazbieraliśmy pełny kosz. Róża, rzucaj kolejną kostką.
Nie, jeszcze nie, pełny koszyk.
A, pełny kosz. I czas na kolejną zabawę. Niebieski! Kolor niebieski. Tym razem kojarzy nam się z wodą. Mamy dwie zabawy, ale dzisiaj przedstawię wam tylko jedną.
4!
Wykorzystamy do tego niebieskie kuleczki i znów wykorzystamy nasz kosz. Tym razem to będzie pojemnik na wodę deszczową i będziemy starali się nazbierać jak najwięcej niebieskich kuleczek. Wkładamy go do pod spód. Słuchajcie, zabawa polega na tym, że musimy tak sterować chustą, aby kulki wpadły do środka. Zobaczcie.
Jedna na mnie tu nie.
Super, jeszcze mamy jedno. Uwaga, sterujemy. Do środka.
Jeszcze drugą.
O, i uda.
Jeszcze drugą.
Jeszcze te trzy, dobra.
Jeszcze drugą.
Steruj, steruj. Dobra, no tutaj w dół trochę. I ostatnia.
Czy nam się uda, to musi. Jest.
Pokaż, jak pięknie nazbieraliśmy kubełek wody.
To jest kubek nasz wody do pićka!
I teraz, okej, a więc czerwony tym razem wymyśliłem, że czerwony będzie polegał na tym, że warto jest segregować śmieci do konkretnych pojemników.
Tato! Tato!
Więc my tak samo posegregujemy nasze woreczki do konkretnych kolorów.
Tato! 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 Tato!
Powiedzmy dzieciom, poczekaj chwileczkę, powiedzmy dzieciom, że to są nasze jakby śmieci danego koloru, czyli na przykład żółte to są plastiki, zielone to są bio, fioletowe jakieś inne. Porozrzucajmy je po chuście, dzieci zamykają oczy i później my na sygnał start musimy wszystkie jakby dopasować do koloru. Zaczynajmy. Zamknij oczy. 3, 2, 1, start! Dobra. Zielony na zielony, no już, zaczynaj. Dobra. Zielony na zielony, niebieski na niebieski. Segregujemy odpady według koloru. Czerwony.
Niebieski na niebieski, czerwony na czerwony, czerwony na czerwony, niebieski, niebieski,
No. Mhm. Tak. Masz niebieski jeszcze? Dobra, i patrzymy. Chyba, o, tam jeszcze pomarańczowy, zobacz, masz. I żółty. Pomarańczowy na pomarańczowy.
pomarańczowy na pomarańczowy, pomarańczu, pomarańczu,
Dobra. I żółty na żółty. Super.
żółty,
Dobra. Jeszcze.
pomarańczu,
A teraz jaka była zabawa? Czerwona. To teraz pomarańczowa. Przenoszenie kosza na śmieci z wypełnionego koszem na śmieci. Że warto kosz opróżniać i warto dbać o porządek. A więc Róża. Siadamy wokół chusty. I teraz, zobaczcie, jeżeli jest dużo dzieci, to bierzemy jakiś pojemnik, mamy położone czy woreczki, czy jakieś, można powiedzieć, papierki.
gdzie tu lasek?
Nabieramy i przekazujemy kolejnemu dziecku. Hop, hop. I dalej przekazuj w bok, w bok, tutaj. Co kolor? Po jednym kolorze. O. I dzieci przekazują po kolei z każdego koloru. Dziękujemy za dziś.
Dlaczego tak szybko?
Mam nadzieję, że spodobały Wam się zabawy. Dajcie znać, czy Wy macie jakieś swoje pomysły na takie zabawy takie klimatyczne w stylu właśnie segregowania, w stylu dbania o przyrodę. I zapraszam Was na inne filmy na kanał Animator z Pasją. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał, ponieważ wtedy widać, że kanał rośnie i się rozwija. No i dzielić się pomysłami w świat. Dzięki serdecznie, do zobaczenia. Cześć!